Znajduje się na koronie zapory solińskiej. Zapory, która jest najwyższą w Polsce, liczącą 82 metry wysokości, która piętrzy wody Sanu i Solinki. Sama korona zapory liczy ponad 600 metrów długości i jest jednym z najczęściej uczęszczanych deptaków w Bieszczadach. Ponad 8 metrów szerokości. Gromadzi tu mnóstwo, mnóstwo turystów, którzy podziwiają te piękne widoki rozpościerające się na Zalew Soliński. Niejednokrotnie przyjeżdżają tu również karpiarze, którzy podziwiają te ogromne sztuki karpi pływających tuż przy powierzchni wody przy zaporze. To jedno z ich ulubionych miejsc. Na pewno te widoki mocno rozpalają wyobraźnię karpiarzy. Wiedząc doskonale, że w Zalewie Solińskim pływa mnóstwo karpi, postanowiliśmy właśnie tutaj, na Zalewie Solińskim, zorganizować jedne z największych zawodów karpiowych w Polsce. Dzięki temu, że zapisały się również ekipy z zagranicy, noszą one rangą zawodów międzynarodowych. Mamy drużyny z Czech, Węgier, Słowacji, 60 ekip, które rywalizują w 6 sektorach i świetnie, świetnie sobie radzą. Zalew Soliński to wymarzone miejsce dla karpiarzy z wielu powodów. Oczywiście przepiękne widoki to jedno, a dwa to chęć złowienia tego solińskiego dzikiego karpia. Nie jest to łatwe wbrew pozorom, ponieważ Zalew Soliński to jedna z najtrudniejszych wód karpiowych w Polsce. Dzieje się tak między innymi z tego powodu, że ta zapora i Zalew Soliński pełnią rolę elektrowni pompowo-spadowej. Częste zmiany wysokości wody w zalewie powodują spore utrudnienia, jeśli chodzi o żerowanie karpia, który jest wrażliwy na te spadanie się i podnoszenie poziomu wody i bywa kapryśny. Dlatego właśnie karpiarze tak bardzo marzą o pięknych, pięknych karpiach tutaj pływających, również z tego powodu, że jest o nie tak trudno. Natomiast ci zawodnicy, którzy startują w naszych zawodach, świetnie, świetnie sobie z tym tematem radzą.
Kolejna czwarta doba zawodów rozpoczęła się od ekscytującej informacji, że mamy złowionego nowego Big Fisha. Stanowisko 21, czyli cypel Rewity Soliny i drużyna M-Bites Vidra Team. Węgrzy łowią ponad 15-kilogramowego pięknego karpia. Po zważeniu tej ryby wkrótce otrzymujemy informację, że stanowisko 61 ma kilka karpi do ważenia, w tym jedna bardzo, bardzo ładna. I gdy tam trafiamy z ekipą sędziowską, z kamerą, okazuje się, że to znowuż oni przejmują palmę tutaj pierwszeństwa w tej klasyfikacji Big Fisha. Stanowisko 61, sektor Deeper, Bite Zone i przyjaciele. Chłopaki, praktycznie od samego początku jesteście albo na czele, albo w samej czołówce. Od dłuższego czasu prowadzicie, depczą wam po piętach inne drużyny, troszeczkę innymi rybami. Wy tutaj macie większe ryby, troszeczkę ich mniej. Oni tam łowili dużo małych ryb, ale też do gry wchodzi drużyna węgierska. No ale tym, co tutaj dzisiaj z rana się wydarzyło, to jest taki trochę szach w stosunku do innych.
Praca. No tak, cieszymy się bardzo, że właśnie dzisiejszy poranek przyniósł nam takie ładne rybki. Chociaż tak jak powiedziałeś, że gdzieś tam od początku prowadzimy, ale no cały czas czujemy oddech na plecach. Jak to się mówi, czasem jest lepiej gonić niż uciekać, ale będziemy walczyć na pewno do końca i nie odpuścimy.
I jak wy tego dokonaliście?
Tym bardziej jesteśmy z tego bardzo usatysfakcjonowani. Jak dokonaliśmy? No tak jak mówiliśmy od początku. Ciężko pracujemy, konsultujemy się, nie łowimy każdy sobie, po prostu wszystko drużynowo. Siadamy, myślimy, zmieniamy taktykę, tu nie bierze, zmieniamy taktykę i myślę, że to jest chyba ten klucz do tego, że te ryby mamy tutaj.
Ponad 16-kilogramowy karp złowiony przez Bite Zone i przyjaciele na stanowisku 61 oraz 3 kolejne karpie dają im łącznie bardzo, bardzo fajny wynik. I gdy wydawało się, że mogą się czuć niezagrożeni, bo już mają łącznie 105 kg złowionych karpi, a więc naprawdę genialne, genialne rezultaty, jeśli biorąc pod uwagę, że to 4 doby na Solinie podczas zawodów karpiowych.
To M-Bites Widra Team doławia kolejne ryby i pokazuje, że wcale nie powiedzieli tutaj ostatniego słowa, jeśli chodzi o te duże solińskie karpie. Jesteśmy na stanowisku numer 21. Rewita Solina, niesamowity cypel, ekipa z Węgier, M-Bites Widra Team, drużyna z dosyć dużym doświadczeniem, jeśli chodzi o starty w zawodach. Między innymi ta ekipa rok temu zajmowała trzecie miejsce na IBCC. Także chłopaki naprawdę mają duże doświadczenie, jeśli chodzi o rywalizację na takich dużych, ogromnych zbiornikach. Właśnie za mną odbywa się ważenie ryby, która pretenduje do tego, żeby zostać Big Fishem na tą chwilę Extreme Carp Competition 2022. 17 kg 400 gram i kolejne ryby złowione przez Węgrów powodują, że to właśnie oni lądują na pierwszym miejscu klasyfikacji generalnej po czwartej dobie z łączną wagą ponad 110 kg złowionych karpi. A pewną wisienką na torcie tego dnia jest fakt, że stanowisko 27 i zawodnicy z drużyny Karpiowe Graty łowią setną rybę całych zawodów. A więc wynik, którego chyba mało kto spodziewał się z tych, którzy robili jakieś szacunki, czy próbowali zgadnąć przed zawodami, czy i w jakich ilościach uda się tutaj zawodnikom połowić karpi. Podsumowując kolejną dobę zawodów, tym razem już piątą, na pierwszy plan na pewno wysuwa się łączny wynik ryb, jaki został złowiony przez zawodników, bo to właśnie tej piątej doby przekroczyliśmy tonę złowionych ryb. Naprawdę magiczna pewna cyfra, której niekoniecznie spodziewali się różni i uczestnicy, i osoby, które obserwowały te zawody. Naprawdę niewiele osób Zakładało, że tona karpia zostanie złowiona podczas Extreme Carp Competition. A właśnie piątej doby to się stało. Nie ukrywam, że my jako organizatorzy bardzo cicho na to liczyliśmy. Liczyliśmy, że ta Solina pokaże całe swoje piękno, jeśli chodzi o karpie, które tutaj pływają. I pewne takie słowa okazały się bardzo prorocze, które wypowiedział prezes Stanisław Wróbel, prezes PZW Okręgu Krośnieńskiego podczas rozpoczęcia tych zawodów. Właśnie wtedy powiedział, że przyjechała do nas śmietanka karpiarzy i polskich, i zagranicznych, którzy mają szansę pokazać i udowodnić, że Solina jest karpiowo bardzo obficie rybna i mają szansę pokazać, jak tutaj na tej bardzo trudnej górskiej zaporówce łowić karpie. I to właśnie te słowa okazały się prorocze i ta piąta doba, kiedy została przełamana tona złowionych karpi, pokazała, że tak właśnie się dzieje. Całą piątą dobę zakończyliśmy z wynikami 37 drużyn miało chociaż jednego solińskiego karpia złowionego do klasyfikacji zawodów. Ponad 160 karpi złowionych przez wszystkie startujące drużyny. I koniec tej piątej doby to wynik ponad tonę 100 kg karpia złowionego. To naprawdę pokazywało, że naprawdę Solina zaskoczyła wielu, wielu wędkarzy. Natomiast my byliśmy tuż przed rozpoczęciem ciszy medialnej, tuż przed ostatnią nocą i ostatnim porankiem kończącymi zawody Extreme Carp Competition. I właśnie wtedy, na zakończenie tych publikacji, tych ostatnich wyników, stanowisko 61, czyli Bite Zone i Przyjaciele plasowali się na pierwszym miejscu w klasyfikacji generalnej, a drugie miejsce zajmowała drużyna ze stanowiska 21, M-Bites Widra Team. I ta ostatnia noc i poranek miały rozstrzygnąć wszystko.
Znajduje się w oberży Zakapior, w samym centrum Polańczyka, oczywiście tuż przy Zalewie Solińskim. Jest to bardzo kultowe i znane miejsce dla wszystkich, którzy odwiedzają cyklicznie Solinę, Polańczyk. Jest to oberża, w której możecie spróbować bardzo dobrych i oryginalnych, lokalnych potraw kuchni łemkowskiej czy bojkowskiej. Ale oprócz świetnej kuchni możecie tutaj również zobaczyć malarstwo jednego z zakapiorów bieszczadzkich, Andrzeja Borkowskiego, zwanego Żmiją. Jak również możecie zapoznać się z wizerunkami i całą plejadą zakapiorów bieszczadzkich, którą jest przyozdobiona jedna ze ścian właśnie tej oberży. Naprawdę warto tu zaglądnąć i troszeczkę zapoznać się z historią tych niezwykle barwnych osobowości, ludzi, którzy poświęcili swoje życie na spędzaniu czasu w tej naturze bieszczadzkiej, nazywając się często właśnie zakapiorami Bieszczadu czy osadnikami. Rewita Solina i cypel, na którym się tutaj znajduje, popularnie zwane Jaworem. Miejsce, które prawie 2 miesiące temu wyglądało zgoła inaczej. Z prawej strony rozpościerał się brzeg, z lewej strony miejsce, gdzie mieliśmy punkt przeprawowy, gdzie drużyny znosiły swoje wszystkie klamoty, cały swój sprzęt wędkarski pakowany był gdzieś tutaj 10-15 metrów od brzegu. To wszystko się bardzo, bardzo pozmieniało. A dlaczego kończymy tutaj nasze ujęcia w tym miejscu? Otóż dlatego, że to miejsce okazało się jednym z głównych bohaterów naszej historii, jeśli chodzi o zwycięzców klasyfikacji generalnej Extreme Carp Competition. Jesteśmy przed zwycięskim stanowiskiem. Drużyna jeszcze o tym nie wie. Właśnie idziemy im to powiedzieć. No i razem z nimi krótko poświętować jeszcze przed ogłoszeniem oficjalnych wyników.
M-Bites Vidra Team, którzy kilka minut po 9 mogli świętować zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Extreme Carp Competition. Na pewno najbardziej ekstremalnych zawodów w Polsce i jednych z trudniejszych zawodów karpiowych w Europie. Gratulujemy im bardzo, ponieważ widzieliśmy przez ten cały tydzień, ile pracy włożyli w ten wynik, jak dużo wysiłku kosztowało ich to złowienie 140 kg karpi. Olbrzymie, olbrzymie gratulacje dla węgierskiego teamu i olbrzymie, olbrzymie gratulacje dla wszystkich uczestników. Prawie 2/3 drużyn startujących podczas tych zawodów wróciło z sklasyfikowanymi karpiami. Tym samym złowionych mieliśmy tonę 301 kg karpi i 180 sztuk ryb złowionych do klasyfikacji zawodów. Oczywiście nasza celebracja tego zwycięstwa drużyny ze stanowiska 21 miała miejsce tutaj na tym stanowisku. I właściwie nikt poza nimi o tym nie wiedział. Wszystko miało się rozstrzygnąć podczas zakończenia. O godzinie 16 rozpoczęliśmy zakończenie na Ekomarinie w Polańczyku, gdzie uhonorowaliśmy wszystkich, wszystkich zwycięzców. Słuchajcie, Extreme Carp Competition 2022 dobiega końca. Doświadczyliście cząstki piękna tej naszej Soliny, Zalewu Solińskiego. Jeśli chodzi o ekstremalności, ja uważam, że było tutaj ekstremalnie rybnie. Klasyfikacja generalna Extreme Carp Competition to suma złowionych karpi przez każdą z drużyn o wadze powyżej 3 kg.
W tej klasyfikacji generalnej zwycięstwo odniosła drużyna M-Bites Widra Team ze stanowiska 21. Łączny ich wynik to ponad 176 kg. Na początek chciałbym chłopakom bardzo, bardzo pogratulować. Nie wiem, jak oni tego wszystkiego dokonali, ale wyniki genialne, łowienie genialne. No i chyba wszystko, co mogli z tej soliny, to wszystko z niej wycisnęli.
Az biztos, hogy kihoztunk belőle mindent. Ugye most attól függetlenül ugye nagyon nagy víztározóról beszélünk, és ugye hát mi arra alapoztuk az egészet, hogy feltérképezzük a medret, arra nagyon sok időt fektettünk, és hát utána ugye próbálgattunk mindenfélét, és ezáltal sikerült ezt az eredményt elérni, úgy gondoljuk.
Bardzo dużo patrzyli sonarem solinę. To bardzo duża woda do tego, żeby wszystkie miejsca były dobre, ale tak dużo spędzili nad wodą sonarem i znaleźli miejsce. Bardzo, bardzo cieszą się.
Meg sok múlott a halaton is természetesen.
Czy oni łowili z jednego miejsca, czy mieli kilka miejsc, bo stanowisko mieli bardzo rozległe i z prawej, i z lewej strony. I tak jak myśmy obserwowali, mieli kije rozstawione i na prawo, i na lewo, właściwie we wszystkich możliwych kierunkach. Jakie były efekty? Czy te ryby wchodziły z jednego miejsca, czy też z kilku kierunków?
Föltérképeztük a helyeket, igazából egy hely volt, ami kimondottan adta a halat, de azon kívül még két hely működött azon rajta kívül, tehát két helyen.
Pierw z jednego miejsca był dużo brań, tylko jeden miejsce mieli, ale później postawili wędki na drugie miejsce, tam też mieli już branie.
Tehát nem. Első két napban fokozatosan kezdett beállni és a hal, és akkor utána tudtuk végigvinni.
Wszyscy na pewno się bardzo ciekawią, z jakich głębokości najwięcej i tych najpiękniejszych karpi, bo złowili naprawdę mnóstwo przepięknych karpi i to dużych. I z jakiej głębokości tak naprawdę mieli najlepsze efekty?
Hát a mélységek nagyjából beálltunk ez a 3-tól 5-5,5 méterig, és annál mélyebbre nem mentünk, vagyis mentünk, de onnan nem volt hal.
Na 3,5 metrów próbowali i tylko stamtąd spróbowali jeszcze głębsze, ale stamtąd nic nie mieli.
Dobrze, a na otwartej wodzie, czy to raczej były cyple takie schodzące w tą głęboką wodę?
Part szélről, meg ahogy beszéltük is, találtunk egy ilyen
Był taki
Volt,
szikla
kamień blisko do brzegu
nem tudjuk így magyarul de egy ilyen kövezés. Tehát úgy képzeljétek, hogy egy
kövezésnek a tetejéről.
i stamtąd mieli branie.
kövezés tetejéről. Tehát egy kúpot, ami kőből volt.
Jak oni to zrobili? Czy kiedyś łowili na podobnej wodzie, o podobnej charakterystyce, że oni tak szybko się do niej dopasowali, właściwie niewiele o niej wiedząc?
Igazából ugye mi csak nagy vizeken horgászunk, tehát a Balaton, Duna, Élő Duna, természetesen Tisza, tehát azért igazából ismerjük a nagy vizeket, de viszont vízszárazon hát nem nagyon horgásztunk még ilyen nagy vízszárazon, és igazából azt kell mondani, hogy ugye azért igazából a ponty az mindenhol ponty, és ugye igazából szerintem meg kell keresni őket, mindenhol leszik.
Na Balatonie Dunajec, Tisa, tam łowią i łowili dużo, ale jest jeszcze takim dużym zbiorniku nie łowili. Wszędzie są karpie, tak samo trzeba poszukać i dlatego mogli tak szybko karpie złowić.
<laughs> Ja.
Dobrze, Paula, pogratuluj im jeszcze raz bardzo serdecznie ode mnie. No i powiedz, że mam nadzieję, że się spotkamy za rok z nimi.
Mindenképpen nagyon szépen köszönjük a gratulációt, mi is köszönünk mindent, tökéletes volt a szervezés, nagyon profi meg van szervezve a verseny, és természetesen mi jövőre is itt leszünk.
Bardzo dziękuję, oni też za organizację. Bardzo dobrze się czuli.
Ha lehet. Ha lehet. Ha lehet.
Jak na drugi rok mogą przyjechać, to przyjadą i zobaczycie się.
Gratulálunk a szervezésért.
Munkáért.
Szervezésért.
Chłopaki, gratulacje.
Oké. Thank you.
Thank you.
Na drugim miejscu znalazła się drużyna ze stanowiska 61. Bite Zone i Przyjaciele. Team, który zajął drugie miejsce podczas Extreme Carp Competition 2022. Chłopaki, ja na początek chcę was zapytać o jedno. Czy wyobrażaliście sobie te zawody tak, jak one się odbyły? Chodzi mi o samo to, co tu się, jak gdyby, co żeście zastali, co żeście przeżyli. Czy to tak miało być?
Generalnie nie spodziewaliśmy się tego pewnie jak każdy zawodnik, który tu przybył, bo pierwszy raz takie zawody na takiej wodzie i nikt nie wiedział tak do końca, czego się spodziewać. Oczywiście przygotowywaliśmy się na wszystko, tak, pewnie jak każdy, ale no dużo nas zaskoczyło tutaj różnych historii, ale niemniej jednak no bardzo się cieszymy, że mogliśmy wziąć udział w tych zawodach.
Super. A co najbardziej zaskoczyło?
No ja tak muszę przyznać, że mieliśmy bardzo długie stanowisko, bo chyba z 1,5 kilometra nigdy w życiu się z czymś takim nie spotkałem. Przepięknej scenerii ogólnie, widoki naprawdę ekstra klasa, piękna woda, rynny, głębokie wody, mnie bardziej takie rzeczy interesują. Półeczki, które żeśmy mieli tam na takich 8 metrach, gdzie się nie spodziewałem, że wyjdzie nam tak płytko po głównej rynnie ogólnie Sanu. Także no sam plus, no. Aura piękna, no. Pada, błotko, ja lubię, ja jestem ekstremalny, tak jak te zawody, także
Super, gratulacje. A od tej długości stanowiska to można zwariować chyba od tych różnych wyborów i opcji, jakie są.
Tak, mieliśmy bardzo szerokie stanowisko, zaczęliśmy obstawiać na początku, no każdy kij szedł w inny plac, jeden głębiej, drugi płycej, lewa strona, mieliśmy z lewej strony wylot do zatoki, który też już wyglądał obiecująco. Natomiast no, później po pierwszej dobie okazało się, że jednak ta nasza prawa strona stanowiska jest bardziej aktywna. Pokazał się tam pierwszy karp, no i później szybko decydowaliśmy o dokładaniu następnych wędek pobliżej tego miejsca, aczkolwiek fajnie, bo szeroko sobie po tej szerokości stanowiska, jaką dostaliśmy, rozstawiliśmy te patyki skutecznie i każdy patyk nam zadziałał, także naprawdę jesteśmy z siebie dumni, bo na tej wodzie zrobić to, co zrobiliśmy, uważamy, że daliśmy z siebie wszystko i to było 100%, które mogliśmy zrobić na tym stanowisku.
wszystkie nam zagrały. No 99, bo 3 rybki nam spadły i
Poza trzema rybami, które niestety nam spadły, ale no to już jest To już jest
to już
Słuchajcie,
Wliczone w ryzyko.
wliczone dokładnie.
wszyscy wiemy, ile na tej Solinie jest raciecznicy, ile jest przeszkód, jakichś zatopionych gałęzi, różnych tam rzeczy w tej wodzie, więc trzy ryby przy chyba ilu? <clears throat> 17 złowionych wynik genialny.
Czy 17, tak, czy 17.
Nie no, niemniej jednak, no szkoda tych trzech, bo być może gdyby nie te trzy spiny, moglibyśmy być numer jeden,
Mieliśmy fajną średnią wagę ryb, nie?
ale no co, z drugiego miejsca bardzo się cieszymy i myślę, że za rok się spotkamy tutaj.
Także rewelacja, rewelacja.
I jak ja jeszcze mogę coś dodać, to jak w pierwszy dzień żeśmy tu przyjechali, od razu chłopakom mówiłem, że jesteśmy wygrani tutaj już, bo wystarczy tu przyjechać, zobaczyć te piękne scenerie, jeszcze raz będę o tym mówił, wygranie od początku, no i teraz jesteśmy też wygranymi na końcu. Trochę na drugim miejscu, ale dumny jestem z chłopaków, bo zrobili robotę. Gratulacje, dziękuję wam.
Słuchajcie, ja też wam bardzo, bardzo gratuluję, dziękuję bardzo. No i co pozostaje? Widzimy się za rok. Trzecie miejsce to drużyna Pat i Mat, łowiąca ponad 90 kg karpi. Pat i Mat Team, chłopaki, którzy zajęli trzecie miejsce na Extreme Carp Competition. Chłopaki, zaczniemy troszeczkę inaczej. Powiedzcie mi, jak tak wy wymyśliliście w ogóle nazwę Pat i Mat? Słucham.
Nazwa powstała na momencie. Po prostu dostaliśmy SMS-a, że potrzebujemy nazwy teamu i nie wiedzieliśmy kompletnie, jak nazwać go. A i pierwsze, co przyszło do głowy, to Pat i Mat i tak postanowiliśmy.
Współpraca wasza to chyba troszeczkę inaczej niż jak u Pata i Mata, co?
Nie, dokładnie.
Inaczej, jest całkiem inaczej.
Jak w ogóle tak wam przebiegała ta współpraca? Czy wy wcześniej łowiliście, współpracujecie razem, czy to po raz pierwszy razem?
Współpracujemy już, łowimy cały czas we dwóch, jeździmy często na zasiadki i jak widać skutecznie.
No dobrze, a Solina znana, nieznana?
Były kiedyś plany przyjechać, odwiedzić Solinę. No, z biegiem czasu jakoś to się przesuwało. No, do momentu, aż się trafiły zawody. Udało się dostać, spróbować swoich sił na Solinie. Długie przygotowywania, obieranie taktyki, no i widać, że przyniosły skuteczny efekt.
Super. Powiedzcie, czym was ta Solina zaskoczyła?
Na pewno pięknymi widokami z miejsca łowienia i przepięknymi karpiami, co można było złapać.
No dobrze, a jak taka sytuacja jedna, która tak zostanie wam z tych zawodów tak na mega długo, że zawsze będziecie o niej pamiętać, to co takiego jest z tego tygodnia?
Z tego tygodnia mega ekstremalne warunki, pogoda zmienna, naprawdę mega silne ryby, no same ekstremalne przygody, także na pewno tu wrócimy.
Super. Mam nadzieję w takim razie, że się spotkamy za rok na kolejnej edycji zawodów.
No podejrzewam, że tak będzie.
Drużyna M-Bites Widra Team okazała się najlepsza również w klasyfikacji trzech największych złowionych ryb.
Jak i również zgarnęła palm zwycięstwa, jeśli chodzi o klasyfikację Big Fisha zawodów, ponieważ złowili karpia o wadze 17 kg 400 gram. Na pewno właśnie oni okazali się największymi zwycięzcami tej edycji zawodów Extreme Carp Competition. Zawody Extreme Carp Competition 2022 za nami. Mamy nadzieję, że i z tymi zawodnikami, którzy tutaj byli z nami po raz pierwszy, którzy nam zaufali w Solinę i w jej możliwości karpiarskie, się spotkamy za rok i być może również w szerszym gronie wędkarskim. Dziękuję bardzo. Cieszę się, że byliście z nami oglądając te zmagania zawodników. No i cóż, miejmy nadzieję, że do zobaczenia w przyszłym roku na Extreme Carp Competition 2023.